Biegunka zawsze atakuje z zaskoczenia, dlatego zawsze miej przy sobie Laremid. Dzięki sile loperamidu Laremid szybko zwalcza objawy biegunki i przywraca poczucie bezpieczeństwa.
Weź nie pierdol, uśmiechnij się i żyj.
Ładnie pachniesz, co to za zapach?
Wyciąg z fiuta.
Wyciąg z fiuta.
Twoim zapachem.
Przed zastosowaniem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, ale i tak każdy powie ci weź nie pierdol.
Gdy w towarzystwie powietrze zepsujesz, antyprykator cię uratuje.